Cześć, Well Kuba z tej strony, witam na moim kanale. To trzeci odcinek warsztatu kuchennego, a w nim zmierzymy się z P S P. Już rzecz zapowiedziana w poprzednim odcinku, P S P, które powierzył mi mój przyjaciel Wirelessoul. Znamy się z Wirelessem jak łyse konie już pół życia naszego. Jedną trzecią życia współpracujemy, grając w gry kooperacyjne, czego dowodem też chociażby projekt rozpoczęty w tym roku na wiosnę, kolaboracja. Zachęcam ciekawskich do sprawdzenia. No dobra, ale co z tym P S P? Dostałem informację, że nie działa. Nie tyle co nie działa, bo ponoć uruchamia się, ale ma jakieś zgrzyty, tam jakaś niby gałka analogowa nie tak chodzi, coś tam się zacina. Więc sprawdzimy to sobie najpierw w diagnozie. Zdiagnozujemy, co jest nie tak i spróbujemy się tym zająć. Nie wiem, czy, czy, czy wyjdzie śmiesznie, czy, czy wesoło, czy, czy tragicznie. Dlaczego? Już tłumaczę, bo w życiu nie otwierałem, nie rozbierałem P S P. Sprawdźmy, co jej dolega. Powiem Wam, że ja w swoim, w swoich zbiorach posiadam P S P, tylko w tej uboższej wersji, tak zwanej wersji shit, <clears throat> wersji street. Ja się troszeczkę inaczej uruchamiało. Aha, tutaj jest. O, leci. Uruchamia się konsola. Ekran widać. Czy słychać? O, i już mamy pierwszy kłopot. No nie, zacinają się, przez moment działało, głośniej, ciszej. Tu już mamy problem z przyciskiem ee, Volume Plus. Select działa. Czy start działa, to się okaże. Dobra, ustawmy jakąś tam datę. Data jest mniej istotna. Krzyżak działa. Yy, dobra, sprawdźmy ją na grze, tak będzie najbardziej, myślę, odpowiednio. Mam tutaj Burnouta przygotowanego w wersji Legends, Burnout Legends. Nie graliście, polecam. Świetna gra.
Świetne wydanie, również i na P S P. Oj, co jest grane? A nie, to się inaczej otwierał. Właśnie, w mojej wersji wystarczyło chwycić klapkę, się otwiera, ale to dlatego, że to wersja shit. Tu jest guzik, ok, przycisk do otwierania. Załadujmy, sprawdźmy, co się stanie. No i jest U M D widoczne. Powinno być, o właśnie, takie ładne menu. No i nic nie słychać. No to głośność już wiemy, że zawodzi. Coś słychać. Ładne to P S P. To jest ta wersja jedna z pierwszych. Nie wiem, czy model tu gdzieś zobaczymy. Pewnie tutaj. A, przetarty, paluchami przetarty. zero zero trzy. No nie, stąd się nie dowiemy. Może dowiemy się, jak rozłożymy. Trochę brudne, panie Wireless. Poczyścimy. Ok, grę widać. Zobaczmy, czy zagramy. X działa z tego, co widzę. Start działa. Load profile. A teraz krzyżek nie działa. Co tutaj gałką operujemy? Aha, to gałka już odmawia posłuszeństwa. Kółko nie działa, bo nie mogę cofnąć. Analog chyba nie działa. No i wisimy. Co ja tu jeszcze mam? God of War, God of War, Chains of Olympus. Gra, o, ale to płytka lata nieładnie. Przeznaczona również oczywiście wersja, y, konsolce P S P, bo swoje domowe wersje miała na P S dwa i P S trzy. No i P S cztery, jeżeli się nie mylę. Oj, widzicie to co ja? Bateryjka słabiutko, no nie naładowałem. Zapomniałem, ale do testów powinno nam wystarczyć. No, ten napęd też troszkę szlifuje. Nie wiem, czy to słyszycie. No. Napęd też tak sobie wireless. No ale czyta. Może to stan płytki też, nie? Niewykluczone. Dobra, tu ustaliśmy. Nie wiem, czy tu analogię można wybierać. Jeżeli można, no to wiemy, że nie działa. Zróbmy new game.
Przycisk Home działa. No fajnie, jakby to była taka prosta naprawa, czyli kwestia poczyszczenia tej konsoli w środku, bo to często pomaga. Jeżeli będzie bardziej zaawansowana sprawa, wymiana na przykład całego tutaj układu analoga, no to cholerka, będzie trzeba zdobyć lutownicę znowu i jej nie zepsuć. Dobra, coś się dzieje. Sprawdźmy. Cóż ja mogę? Ej, ale on biegnie sam. Sam biegnie. L, R bumpery działają. X, trójkąt działa. Kółko nie. Kwadrat działa. Analog nie działa w ogóle i biegnie w lewą stronę. Ok, no to wiemy, co się dzieje. Tak sobie myślę, że zanim zacznę się zabierać za śrubki, dobrze byłoby tu posprawdzać, co jest po bokach, a widać parę slotów. Tu jest Memory Stick Duo Pro, czyli taka karta S D, chociaż nie karta S D, dedykowana przede wszystkim sprzętom Sony. Ja muszę to na końcu, dobra. Tu mamy i tu jest jeszcze, co tutaj jest? Bateria? Push. Aha, push i trzeba odciągnąć w tą stronę? Czy co tu trzeba zrobić? Fajnie, że przyjęła się y, historia z poprzedniego warsztatu kuchennego z podwójną kamerą. Dzisiaj niestety byłem zmuszony zrezygnować. Poza tym yy, o tyle się cieszę, że będzie chyba łatwiej z montażem. No dlaczego to się nie chce otworzyć? O, jest. Bateria, dobra. Bateria na bok. Dobra, spróbujmy to otworzyć. Widzę tutaj na wejściu e, dwa otwory z takimi mini, mini dosłownie śrubkami. Jest jedna. No sam jestem ciekawy, jak to wygląda w środku. E, przyznam się przy okazji, chociaż na streamach parę razy e, wspominałem o to zapytany. Generalnie nie jestem fanem handheldów. Nie wiem, jak wy macie. Wiem, że są tacy, co handheldy uwielbiają, bo się na nich wychowali. Dla nich to jest retro. No pewnie też z tej natury, że, że, że nie mieli może dużej konsoli, a może po prostu takim przypadły do gustu. Mnie nigdy nie leżały handheldy. Zawsze miały słabsze wersje tych oryginalnych gier z dużych konsol czy komputerów. Gorzej to wyglądało. No jasne, fajnie, że to można było sobie z tym chodzić, ale co to był za fan chodzić z tym, e, gdy światło słoneczne utrudniało e, no, pogląd na ekran. A druga sprawa, po co chodzić i grać? Ludzie, po co chodzić i grać? Jak już idę na zewnątrz, to wychodzę na zewnątrz nie po to, żeby grać, tylko żeby właśnie od grania odpocząć. Bo ja już tu podniosłem tą klapkę wierzchnią i się okazuje, że wszystko zaczyna się przesuwać, wszystko zaczyna spierdolać. Hej, super, super. Wiecie dlaczego super? Już się cieszę, bo ta gałka analogowa, która nie działa, zobaczcie, jakie fajne rozwiązanie. Można wykręcić ten układ, kupić nowy, wkręcić go po prostu bez cholernego lutowania. Co mnie bardzo, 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 bardzo cieszy oczywiście. Tu widzę, że to jest na jakiejś folijce, słuchajcie, czy nie? O kurczę, te przyciski, to jest głośność, nie? Panie Wireless. Yy, I tu jest klik, ja myślę, że to, to jest folia przewodząca, ale nie, tu jest jakiś mechanizm taki, wiecie, guzik, klik. Jeżeli ten klik nie działa, to znaczy, że klik jest kurde do wymiany, chyba że się mylę i wystarczy nim tutaj tylko porządnie wzruszyć albo go przeczyścić. Przymierzmy się jeszcze do tej gałki analogowej. Coś mniejszego potrzebuję. Swoją drogą ciekawe, ile taki układzik gałki analogowej nowy kosztuje. Wszystko na styk, wszystko jest w kawałku. Kupuje się nowy, montuje, jest cida. No wireless. Wpierdzielasz chipsy i brudnymi łapami chwytasz za konsolę. Zgadłem? W tym wypadku co by robił ten kawałek chipsa tutaj? Dobra, pora na te gumki. Spróbować je wraz... Ojej, zobaczcie. Kot tu zamieszkał. Wireless, ty koty masz w domu? Nie wiedziałem. Żarty na bok, to znowu chipsy. Z przyjemnością usłyszę, przeczytam raczej od Was, drodzy widzowie, jakie macie ulubione gry, jakie są waszym zdaniem najlepsze gry na P S P. Z przyjemnością się spróbuję e, zaopatrzyć w takowe, bo powiem wam, że mimo wszystko o P S P chciałbym zrobić materiał, bo jednak kawałek życia tego już bardziej dorosłego e, mnie zabrało, ale tylko kawałek.
Na pewno konsola, której warto wspomnieć. O właśnie, tu już się, słuchajcie, dobieram do przycisków trójkąt, krzyżyk, kwadrat i tak dalej. I tu mi się posypało strasznie, no dobra. I tak musieliśmy to zrobić i tak. Powiem wam, że zaczyna mnie to troszeczkę przerażać, bo, bo porobiło się bardzo dużo elementów i czy ja to do kupy dam radę złożyć? Tym się zawsze martwię najbardziej. Mógłbym tu sobie notatki robić, nie? Co, gdzie, kiedy zrobiłem. Albo fotki pstrykać. Czasami tak robię. Szczególnie jak mam coś przylutować. To nie zgrywam znawcy, tylko robię fotkę, żeby wiedzieć później, gdzie, gdzie, gdzie to powinno być, kiedy będę to musiał wlutować. I jeszcze trójkąt. Who's next? Dobra, może samą konsolką teraz. Przydało się przetrzeć te styki. No nie, no to jest na, w tasiemce przewodzącej. Tu się ją wpina. I ona przewodzi, chociaż tu wyraźnie czuć kliki, to jest też dla mnie ciekawe, no ale okej, zobaczmy, czy to jest łatwo demontowalne. Tak jest. Zobaczcie, i tasiemka już wypięta. E, tak byśmy ją delikatnie tyci, tyci też przetarli, to chyba nie byłoby źle. Hop, hop, hop. Szczerze mówiąc, to nie wiem, czy powinienem te folijki traktować patyczkiem z alkoholem. Ok, spróbujmy to włożyć z powrotem, wpiąć. Ale to jest maleństwo, jeny. Jakie to jest maleństwo. Siedzi. Co tam, Hitomi? Mówiłeś, że yy, ołówkiem, tak? Tu? Te gumki mówisz? Powinienem ołówkiem? Ciekawe, czy to zadziała, Hitomi.
Minęło osiem dni, tak jak widzieliście, od momentu ostatnich nagrań. Po drodze działy się dantejskie sceny. Byłem przerażony dwukrotnie. Zamówiłem gałkę analogową. Kosztowała w okolicach ośmiu złotych plus przesyłka. Już ją wymieniłem, już jest wstawiona. No i co? I nagrywałem, jak pięknie ją wstawiam, jak podłączam, wszystko składam do kupy, włączam konsolkę i okazuje się, że analog jak ściągał w lewo, tak ściąga. W zasadzie nie ma żadnej kontroli nad nim. Od początku nie dawało mi spokoju to, no, że ta płytka od, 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 od gałki analogowej, to ma tutaj cztery styki, a w samym P S P te styki mieszczą się tutaj, słuchajcie, bardzo nisko i one w ogóle nie mają kontaktu ze sobą. Myślę sobie, jak to ma działać, jak to ma działać, skoro to nie ma styku. No i się dowiedziałem, okazało się, że Wireless po drodze już próbował samodzielnie gałkę naprawić, rozkręcał i gumkę gdzieś posiał, tak zwaną gumkę przewodzącą. No i trochę poszperałem w sieci, pogooglowałem, a wcale nie taka prosta sprawa. I takowe gumki zamówiłem. Nie było łatwo, bo w zasadzie były dostępne tylko na AliExpress, nigdzie na bieżąco w żadnych aukcjach i O L X-ach nie mogłem niestety namierzyć ani w sklepach internetowych. Były za to dostępne gumki do modeli z serii dwa tysiące X, a to jest dwa tyś-, to jest tysiąc trzy model, więc no nie ryzykowałem, choć wyglądały podobnie i tu też nie dajcie się zwieść, bo one, te gumeczki wyglądają identycznie do modelu tysiąc, do modeli tysiąc i do modelu, do modeli dwa tysiące. Różnią się tylko grubością i to też dowiedziałem się dzięki uprzejmemu sprzedawcy, którego serdecznie pozdrawiam, jeżeli ogląda. No i słuchajcie, tyci unboxing, unpacking. Chodzi tutaj o te gumeczki zamówione przeze mnie. Oczywiście potrzebna jest jedna sztuka, zobaczcie, jakie to są maleństwa. Ale w razie co wziąłem dwie. Jedna sztuka kosztowała mnie tam ze cztery złote plus przesyłka. Eee, no więc, montując ten styk, wszystko powinno grać. Dlaczego mówię wszystko? Bo ym, przycisk od głośności y, oraz y, przycisk kółko już wiem, że działa. Czyszczenie dało radę, wystarczyło porządnie przeczyścić. Y, być może przeczyścić styki tej foliki przewodzącej y, i to już na szczęście kontrola nad tymi przyciskami y, wróciła. No dobra, sprawdźmy w takim razie, co da wymiana tej gumeczki. Y, działamy.
No dobra, sprawdźmy w końcu. Sprawdźmy w końcu, czy się powiodło. Gumkę wymieniłem dość sprawnie, tam troszeczkę się zastanawiałem, jak ją ułożyć, ale to każdy geniusz, myślę, sprawdzi samodzielnie. Nie jest to skomplikowana sprawa. E, ok, bardzo głośno, jak słyszycie, to znaczy, że działa przycisk głośności. Pozwolę Wam sobie o, Was przybliżyć troszeczkę tutaj do tych testów. Zwróćcie uwagę, ciszej, głośniej, działa. To ustaliliśmy. Czy działa gałka analogowa? Najszybszy test to wchodząc w browsera internetowego, przeglądarkę, chyba, o, haha, sukces! Zobacz wireless, zobaczcie ludziska, działa! Czyli wszystko rozchodziło się o gumkę przewodzącą, no i oczywiście o wymianę samej gałki analogowej, bo nawet z tą gumką przewodzącą Wireless wspominał, że po prostu ściągała mu ta gałka. Teraz nie ściąga, sam widzisz po kursorze, super. Przycisk kółko działa. I tak zastanawiam się, co wpłynęło na to, czy to samo czyszczenie, czy też może patent Hitomiego, pozdrawiam Cię, Hitomi, z ołówkiem, czyli odrobiną grafitu z rysika na stykach gumek. Myślę, że wszystkiego po trosze. Na pewno czyszczenie swoje zrobiło, przetarcie alkoholem e, styków samej tasiemki przewodzącej swoje zrobiło. Myślę, że w przypadku e, plusa zdecydowanie, bo tutaj nawet nie miałem jak, plusa od głośności, bo tutaj nie miałem jak w zasadzie tego rysika e, użyć. Użyłem go sobie tutaj na tym kółku. E, mam wrażenie, że to kółko czasami tak jakby spowalniało, ale może to jest też kwestia wymiany samych gumek i, i też będzie zasuwało super. No dobra.
Chodźcie tu bliżej znowu i zagrajmy jeszcze God of War. Wrzucimy tutaj save'a wirelessa i upewnijmy się, czy na pewno wszystko jest ok. Widzicie coś? Gówno widzicie. Zwróćcie uwagę, sam Kratos już nie spierdziela w lewo i mamy wpływ na postać, nigdzie nie skręca samoczynnie. Jeszcze raz szybki test. Kółko tak, krzyżyk, wszystko działa. Dzięki Wireless, że dałeś mi się zmierzyć z tym P S P. E, trochę mnie zmęczyło, ale sama naprawa nie okazała się trudna. Technicznie nie było to trudne. Przeczyszczenie, rozkręcenie, przeczyszczenie samej konsolki, wymiana gałeczki, prościzna, odkręcenie dwóch śrubeczek, wstawienie nowej, e, wstawienie gumki przewodzącej, e, skręcenie do kupy i działa. E, dzięki Hitomi za sprzedanie patentu z tym ołówkiem, grafitem, e, super. Sprzedawcy dziękuję, bo ostatecznie kupiłem te gumki do konsolki P S P z serii dwa tysiące, e, przynajmniej na takiej aukcji, ale on obiecał mi, że wyśle mi e, te gumki, które znalazł, bo znalazł je dosłownie w kieszeni, dwie pozostałe z serii tysiąc, a nie miał ich wystawionych, więc żeby odrębnej aukcji nie robić, e, tak po prostu zrobił, super, e, bardzo się cieszę. E, Dziękuję, dziękuję widzom, że wytrzymaliście do końca, trzymaliście kciuki, mam nadzieję. Jeżeli się podobało, subskrybujcie, e, lajkujcie, komentujcie, na każdy komentarz odpowiem. I cóż mi pozostało? Pożegnać się i chyba do zobaczenia.
Właśnie mam otrzymać moje P S P po długiej i żmudnej naprawie. Podobno owocnej.
Była żmudna, była żmudna.
Okaże się.
To już końcówka, więc dobrze wiecie, jak wyszło, ale to jest.
Dziękuję, dziękuję.
Przekazuję i
Niczym miecz samurajski.
<laughs> ja się również cieszę. Ja, tak jak wspomniałem na koniec, dziękuję, że żeś pozwolił w ogóle w moje kosmate łapska to P S P przyjąć.
Że ci zaufałem w ogóle moją kochaną konsolą, tak?
Tak, proszę.
Moim pierwszym handheldem tak naprawdę.
Tak jest. Kto widział y, naprawę z moim padem, więc dobrze wie, że to była kwestia naprawdę zaufania wielkiego.
A ja może nagram filmik z tego, czy faktycznie to działa i się przekonamy, nie?
Ej, a może, a może sprawdzisz? Dawaj, panie.
Teraz nie. Także dziękówka wielkie, zdrówko, nie?
Y, wasze zdrowie. Siemanko.